Kopiec Henryka Dąbrowskiego wzniesiono w Pierzchowie nad Rabą, to jest w miejscu, gdzie w roku 1755 urodził się późniejszy generał. Najłatwiej tam dojechać z drogi Gdów-Łapanów, a położenie kopca wskazują migające strzałki. Nieopodal kopca znajduje się jego pomnik wzniesiony w 1822 roku z inicjatywy generała Ignacego Kruszewskiego. Pomnik oraz kopiec znajdują się w miejscu dawnego dworskiego ogrodu, który niegdyś był własnością rodziny generała. Generał Henryk Dąbrowski, uczestnik insurekcji kościuszkowskiej, był twórcą Legionów Polskich we Włoszech. Jego przyjaciel, poeta i towarzysz broni Józef Wybicki napisał pieśń Legionów Polskich we Włoszech, która po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, nazwana Mazurkiem Dąbrowskiego, stała się hymnem państwowym. Widoczny teraz kopiec został usypany w 1977 roku, to jest w 200. rocznicę powstania Legionów we Włoszech, przez żołnierzy III Pułku Saperów z Dębicy w miejscu dawnego kopca, który się nie zachował. Średnica podstawy kopca ma 18 metrów, a jego wysokość wynosi metrów 7.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Wiernie zginęła i zginąć nie może, bo ty jesteś sprawiedliwy, o wszechmocny Boże. Marsz, marsz, Polonia, Nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie.
Kopiec imienia Tadeusza Kościuszki w Olkuszu znajduje się na skwerze przy zjeździe z dwupasmówki numer 94 w ulicę Sławkowską. Kopiec usypano w 1861 roku dla uczczenia 44. rocznicy śmierci Tadeusza Kościuszki. Kopiec ten miał wysokość 5 metrów i średnicę 14 metrów. Został jednak zniszczony w czasie powstania styczniowego przez Rosjan. Kopiec odbudowano w 1917 roku z okazji uroczystych obchodów setnej rocznicy śmierci naczelnika. Odbudowany kopiec ma wysokość 7 metrów, a średnica jego podstawy wynosi 18 metrów. Wysokość znajdującego się na szczycie kopca krzyża wynosi 6 metrów. Z okazji 200. rocznicy insurekcji umieszczono na kopcu pamiątkową tablicę. Łatwy dostęp na wierzchołek kopca rekompensuje niezbyt ciekawy widok z jego szczytu. Na kolejny filmik z cyklu Kopce Pamięci Narodowej zapraszam do Racławic.